Coś wielkiego zbliża się, jakby powiew potężnego wiatru, który jeszcze nie dotarł, ale już da się wyczuć w powietrzu jego zapach. W sercu człowieka, w duszy, która cicho słucha szeptu Boga, rodzi się przeczucie, że coś wyjątkowego, coś przełomowego ma się wydarzyć. To nie jest tylko zwykłe przeczucie, to Duch Święty porusza serca, aby przygotować nas na nadchodzące zmiany. Bóg patrzy z nieba, a Jego oczy widzą to, czego nasze oczy jeszcze nie potrafią dostrzec. Patrzy na ciebie i mówi: przygotuj się, bo coś wielkiego nadchodzi. To będzie czas, w którym moja chwała zostanie objawiona w twoim życiu. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Często wydaje się, że życie biegnie jak zawsze. Dzień po dniu wśród obowiązków, zmartwień, myśli, które krążą w głowie. Ale w pewnym momencie, jakby w jednej chwili wszystko się zmienia. Tak jak cisza przed burzą, nie. Widzisz jeszcze deszczu, ale czujesz zapach wilgotnego powietrza. Tak samo Bóg daje ci teraz znak, coś wielkiego się wydarzy. Być może czujesz niepokój, może nie wiesz, co nadchodzi, ale właśnie w tym czasie Bóg mówi: ufaj mi. Nie musisz znać wszystkich szczegółów, ale musisz wiedzieć, że ja jestem twoim schronieniem. Pan mówi do ciebie dziś: to, co przygotowałem, przekracza twoje wyobrażenia. Moje plany dla ciebie są większe niż twoje marzenia. To, co teraz wydaje się trudne, bolesne, czasem nawet niemożliwe do zrozumienia, jest częścią mojego większego planu. Bo Bóg nigdy nie działa przypadkowo. Każdy detal, każda chwila, każda osoba, która pojawia się na twojej drodze, to wszystko jest częścią Bożego dzieła. On już przygotował miejsce dla ciebie, drzwi, które się otworzą, błogosławieństwa, które spłyną na twoje życie. Ale zanim to się stanie, musisz być gotów. Gotowość to coś więcej niż tylko oczekiwanie. To postawa serca, które mówi: Panie, jestem gotów iść tam, gdzie mnie poślesz. Jestem gotów zrobić to, co mi powiesz, nawet jeśli nie rozumiem dlaczego. Bóg szuka ludzi, którzy nie polegają na swoich własnych planach, ale oddają Mu swoje życie. On nie szuka tych, którzy mają wszystko pod kontrolą, ale tych, którzy potrafią powiedzieć: Panie, to Ty jesteś moją drogą. To Ty jesteś moim światłem w ciemności. Przychodzi czas, kiedy Boże obietnice zaczynają się spełniać, ale często zanim to nastąpi, przychodzi okres oczyszczenia, próby, ucisku. Może teraz czujesz się jak w miejscu, gdzie nic się nie dzieje, gdzie twoje modlitwy jakby nie miały odpowiedzi, gdzie cisza wydaje się zbyt długa.
Ale wiedz, że to nie jest pustka. To czas, w którym Bóg kształtuje twoje serce, wzmacnia twoją wiarę, przygotowuje cię na to, co ma nadejść. To jest jak siew. Nasiono jest zakopane w ziemi, niewidoczne, ale w odpowiednim czasie wyrośnie i wyda owoc. Tak samo Bóg zasiewa w tobie swoje obietnice i mówi: ufaj mi. Ja jestem Bogiem, który nigdy nie zawodzi. Często patrzymy na okoliczności i myślimy, to nie może się udać, nie widzę drogi wyjścia. Ale właśnie w tym momencie Bóg objawia swoją moc. On otwiera drzwi tam, gdzie ich nie ma. On rozdziela morze, kiedy przed tobą jest tylko woda. On daje mannę na pustyni, kiedy brakuje ci wszystkiego. To, co dla ciebie jest niemożliwe, dla Boga jest możliwe. Dlatego On mówi: przestań patrzeć na to, co zewnętrzne, spójrz na mnie, ja jestem twoim źródłem. To przesłanie, które teraz dociera do ciebie, nie jest przypadkowe. To nie jest tylko zbieg okoliczności, że słyszysz te słowa właśnie teraz. Bóg mówi: dao to dla ciebie, to jest mój głos. Przyjmij to słowo, przyjmij moją obietnicę. Coś wielkiego się wydarzy, a ja chcę cię na to przygotować. Nie bój się. Nie myśl o tym, jak to się stanie. Po prostu zaufaj. Zaufaj, że Bóg wie, co robi. Zaufaj, że On cię kocha, że On czuwa nad każdym szczegółem twojego życia. Niech te słowa przenikną twoje serce. Niech staną się jak nasiona, które zapuszczają korzenie. Niech Bóg otworzy twoje oczy, abyś mógł zobaczyć więcej niż tylko to, co widzisz teraz. Bo On mówi: przestań patrzeć wstecz, przestań analizować swoje błędy, przestań się martwić o to, co będzie. Skup się na mnie. Ja jestem Bogiem twojej przyszłości. Ja jestem Bogiem twojego teraz. Ja jestem Bogiem, który nigdy się nie zmienia. Nadchodzi czas przełomu. Czas, w którym Bóg wyprowadzi cię z miejsca, w którym jesteś i poprowadzi tam, gdzie jeszcze nie byłeś. To będzie droga wiary, droga pełna cudów, droga, na której będziesz widział Jego działanie każdego dnia. Będzie to czas, w którym Jego moc zostanie objawiona w twoim życiu, w którym Jego obietnice staną się rzeczywistością. Ale zanim to nastąpi, musisz przygotować swoje serce. Otwórz się na Jego działanie. Oddaj Mu swoje obawy, swoje wątpliwości, swoje pytania. Powiedz Mu: cześć Panie, nie wiem, co mnie czeka, ale wiem, że Ty jesteś ze mną. Wiem, że Twoje plany są dla mnie dobre. Wiem, że to, co przygotowałeś, jest większe niż moje wyobrażenia. Nie czekaj na idealny moment. Nie czekaj, aż wszystko będzie jasne. Bóg mówi: działaj teraz, uwierz teraz, przygotuj się teraz. To, co nadchodzi, jest większe niż myślisz. To będzie jak fala, która poruszy wszystko w twoim życiu. Nie bój się tej fali. Pozwól, aby Bóg cię przez nią przeprowadził. On jest twoją siłą, twoją opoką, twoim przewodnikiem. W Nim masz wszystko, czego potrzebujesz. Nie szukaj rozwiązań na własną rękę.
Nie polegaj na swoich umiejętnościach, ale na Jego łasce. To, co Bóg mówi dziś do ciebie, jest wołaniem: przygotuj swoje serce, przygotuj swoje życie, przygotuj się, bo coś wielkiego się wydarzy. Nie lekceważ tych słów. To nie jest przypadkowe przesłanie. To Bóg mówi do ciebie osobiście, z miłością, z troską, z pragnieniem, abyś nie przegapił tego, co On ma dla ciebie. Bądź gotów, bo to, co nadchodzi, zmieni wszystko. To, co teraz słyszysz, to nie tylko piękne słowa, ale żywe słowo, które ma moc przemienić twoje życie. Kiedy Bóg mówi, Jego słowa nigdy nie wracają puste. One zawsze niosą ze sobą cel, zawsze dotykają serca, zawsze coś budują. Może teraz nie rozumiesz wszystkiego, co się dzieje w twoim życiu, ale Bóg już teraz tka dla ciebie historię, która ma swój początek i swój cel. Czasem te nici wydają się poplątane, jakby los splatał je chaotycznie, ale Bóg mówi: ja jestem tkaczem, ja wiem, co robię, ja tworzę coś pięknego, coś wyjątkowego, coś, co objawi moją chwałę w twoim życiu. Zastanów się. Ile razy myślałeś, że już nie dasz rady? Ile razy czułeś się zagubiony, jakbyś stał na rozdrożu, nie wiedząc, gdzie pójść? Ile razy twoje serce było ciężkie od bólu, od lęku, od zmęczenia? A jednak popatrz, jesteś tu teraz, nadal słyszysz te słowa. Twoje serce nadal bije, a to znaczy, że Bóg nie skończył jeszcze swojego dzieła w twoim życiu. To znaczy, że On ma plan, który się wypełnia, nawet jeśli tego teraz nie widzisz. On mówi: zaufaj mi, bo coś wielkiego nadchodzi. Przygotuj się, bo moja ręka już działa. Każdy dzień, który przeżywasz, każdy oddech, który bierzesz, to dowód na to, że Bóg cię nie opuścił. Czasami patrzysz na swoje życie i widzisz tylko to, co trudne, to, co cię boli, to, co cię ogranicza. Ale Bóg patrzy na ciebie z wyższej perspektywy. On widzi nie tylko twoje zmagania, ale i twoje przyszłe zwycięstwa. On widzi nie tylko twoje łzy, ale i uśmiech, który rozkwitnie na twojej twarzy, kiedy zobaczysz, jak Jego obietnice spełniają się w twoim życiu. Dlatego Bóg mówi: nie poddawaj się, nie trać nadziei. To, co dla ciebie jest końcem, dla mnie jest nowym początkiem. To, co dla ciebie jest stratą, dla mnie jest miejscem, gdzie zrodzi się coś nowego, pięknego, potężnego. Bóg zna każdy szczegół twojego życia. Każdą myśl, każde słowo, każdą ukrytą łzę. On zna twoje pragnienia, twoje marzenia, nawet te, które ukrywasz głęboko, o których nikt nie wie. I On mówi: ja mam dla ciebie coś większego niż to, co sobie wyobrażasz. Moje myśli są wyższe niż twoje myśli, a moje drogi są wyższe niż twoje drogi.
Dlatego, gdy przychodzi ten moment, kiedy coś wielkiego ma się wydarzyć, Bóg nie chce, abyś był nieprzygotowany. On chce, abyś był gotów przyjąć to, co nadchodzi, z wiarą, z ufnością, z sercem otwartym jak ziemia gotowa na przyjęcie deszczu. Nie zamykaj swojego serca z powodu dawnych rozczarowań. Czasami przeszłość chce cię zatrzymać, sprawić, że przestaniesz wierzyć, że coś dobrego może cię spotkać. Ale Bóg mówi: nie pozwól, aby twoje przeszłe doświadczenia były jak łańcuch, który cię wiąże. Ja jestem Bogiem, który robi nowe rzeczy. Ja jestem Bogiem, który wprowadza cię w coś nowego, co jest lepsze niż to, co było. Nie musisz rozumieć wszystkich szczegółów. Nie musisz wiedzieć, jak to się stanie. Bóg nie oczekuje od ciebie, że rozwiążesz każdy problem. On chce tylko, abyś mu zaufał. Abyś powiedział: Panie, ja nie wiem, ale Ty wiesz. Ja nie widzę, ale Ty widzisz. Ja nie mam siły, ale Ty jesteś moją siłą. To, co nadchodzi, będzie wymagało od ciebie odwagi. Będzie wymagało, abyś postawił krok wiary, nawet wtedy, gdy ziemia pod stopami wydaje się niepewna. Ale pamiętaj, Bóg idzie przed tobą. On już przygotował drogę. On już zbudował mosty tam, gdzie ty widzisz przepaście. On już otworzył drzwi, które dla ciebie wydają się zamknięte. I On mówi tam: nie patrz na swoje ograniczenia. Patrz na moją moc. Patrz na moją wierność. Patrz na moje obietnice. Bóg nie jest człowiekiem, aby kłamał. Jeśli coś obiecał, to się wypełni. Jeśli coś powiedział, to to zrobi. Dlatego trzymaj się Jego słowa jak kotwicy. Trzymaj się Jego obietnic jak lin ratunkowych, które prowadzą cię przez burzę. Może teraz przechodzisz przez trudny czas. Może czujesz, że tracisz grunt pod nogami. Może modlisz się i wydaje ci się, że Bóg milczy. Ale On mówi: ja cię nie zostawiłem. Ja jestem z tobą. Może nie słyszysz moich słów, ale ja działam w ciszy. Może nie widzisz odpowiedzi, ale ja ją przygotowuję. Może czujesz się samotny, ale ja jestem przy tobie, bliżej niż myślisz. Bóg działa w ciszy, w ukryciu, w tajemnicy. On działa nawet, gdy twoje oczy tego nie widzą. On kształtuje, porusza, zmienia rzeczywistość na twoją korzyść. To, co się teraz dzieje, to nie jest koniec. To początek nowego sezonu w twoim życiu. Bóg mówi: przygotuj się. Nie patrz na okoliczności, patrz na mnie. Nie słuchaj głosów strachu, słuchaj mojego głosu. Nie pozwól, aby wątpliwości cię zatrzymały. Uwierz, że ja mam moc uczynić wszystko nowe.
Może czasem boisz się, że nie jesteś wystarczająco silny, że nie masz wszystkiego, czego potrzeba, aby sprostać temu, co nadchodzi. Ale Bóg mówi: nie musisz być silny, ja jestem twoją siłą, nie musisz mieć wszystkiego, ja jestem twoim źródłem. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, ja jestem twoim przewodnikiem. Dlatego teraz, w tej chwili po prostu powiedz: Panie, jestem gotowy. Przyjmuję to, co masz dla mnie. Przyjmuję Twoje plany. Przyjmuję Twoje obietnice. Przyjmuję Twoją łaskę. Nie bój się. To, co Bóg przygotował, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. To będzie czas, kiedy Twoje życie zostanie przemienione, kiedy zobaczysz cuda, kiedy poczujesz Jego miłość w sposób głębszy niż kiedykolwiek wcześniej. To będzie czas, kiedy Bóg wyleje swoje błogosławieństwo na ciebie, na twoją rodzinę, na twoje plany. Ale musisz być gotowy. Musisz powiedzieć: Bae, Panie, oto jestem. Zrób ze mną, co chcesz. Bóg czeka na twoje tak. Czeka, aż Mu zaufasz całkowicie, bez zastrzeżeń. Czeka, aż oddasz Mu swoje serce, swoje życie, swoje przyszłe dni. To coś wielkiego, co nadchodzi, nie jest tylko dla ciebie. To dla chwały Bożej, dla świadectwa, dla innych, którzy będą patrzeć na twoje życie i mówić: to jest dzieło Pana. To On to zrobił. Bóg pragnie, abyś stał się świadectwem Jego mocy, Jego dobroci, Jego wierności. I to się stanie, bo On już to zaplanował. Bóg patrzy na twoje życie z miłością, z troską, z głębokim pragnieniem, abyś zrozumiał, jak cenny jesteś w Jego oczach. On patrzy na ciebie i widzi nie tylko to, co teraz się dzieje, ale całą historię twojego życia. Widzi twoje przeszłe walki, twoje łzy, twoje zwycięstwa, twoje porażki. Widzi twoje myśli, te, które nigdy nie zostały wypowiedziane. Widzi twoje serce, te ukryte miejsca, które może sam boisz się odkryć. I mówi: kocham cię, wybrałem cię, przygotowuję cię do czegoś, co przekracza twoje zrozumienie. Coś wielkiego nadchodzi, a ja chcę, abyś był gotów. To przygotowanie nie zawsze wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Czasami wydaje się, że jesteśmy w ciemnym tunelu, że wszystko się wali, że Bóg zapomniał o nas. Ale to nieprawda. Właśnie w tych chwilach Bóg jest najbliżej. Właśnie wtedy, kiedy nie czujesz Jego obecności, On trzyma cię mocniej niż kiedykolwiek. On mówi: nie lękaj się, ja cię podtrzymam swoją mocną ręką. Nie upadniesz, bo ja jestem twoją podporą. Kiedy myślisz, że to koniec, ja mówię, to dopiero początek. Czasami Bóg musi nas odseparować od pewnych rzeczy, od pewnych ludzi, od pewnych miejsc, aby przygotować nas do czegoś większego. Może teraz czujesz się, jakbyś był sam, jakbyś stracił coś ważnego, ale Bóg mówi, to było potrzebne.
Oddzieliłem cię, bo chcę mówić do ciebie w ciszy. Chcę, abyś nauczył się mnie słuchać. Chcę, abyś przestał polegać na tym, co zewnętrzne, a zaczął polegać tylko na mnie. To jest czas oczyszczenia, czas formowania, czas, w którym Bóg wykuwa cię jak złoto w ogniu. Bo kiedy przyjdzie to, co wielkie, musisz być gotowy, aby to unieść. Bóg nie daje swoich darów byle komu. On daje je tym, którzy są gotowi, którzy przeszli przez proces, którzy nauczyli się ufać, nawet gdy nic nie rozumieją. On mówi: nie martw się o to, jak to się stanie. Moje drogi nie są twoimi drogami. Moje myśli nie są twoimi myślami. Ty patrzysz na to, co zewnętrzne, a ja patrzę na serce. Ty widzisz problemy, a ja widzę możliwości. Ty widzisz brak, a ja widzę obfitość. Ty widzisz przeszkody, a ja widzę drogę, którą przygotowuję. To jest właśnie ten moment, w którym musisz odłożyć swoje lęki, swoje wątpliwości, swoje ograniczone spojrzenie i powiedzieć: Panie, działaj. Ja Ci ufam. Kiedy Bóg mówi, że coś wielkiego nadchodzi, to nie są puste słowa. To jest Jego obietnica, Jego plan, Jego dzieło, które już się toczy. Nie musisz rozumieć, jak On to zrobi. Nie musisz znać szczegółów. Bóg mówi: wystarczy, że mnie znasz, wystarczy, że mnie słuchasz, wystarczy, że mnie kochasz. Bo to, co Bóg przygotował, nie zależy od twojej siły, od twojej wiedzy, od twoich zasobów. To zależy od Jego mocy, Jego miłości, Jego woli. A On mówi: chcę cię błogosławić, chcę ci dać więcej niż prosisz. Chcę ci pokazać cuda, których jeszcze nie widziałeś. Bóg nie mówi ci o tym, co nadchodzi, po to, żeby cię przestraszyć. On mówi to, abyś się przygotował, abyś był gotowy, abyś nie został zaskoczony, kiedy te rzeczy się wydarzą. On mówi to, teraz jest czas, abyś oczyścił swoje serce. Teraz jest czas, abyś porzucił to, co cię wiąże, co cię zatrzymuje, co cię obciąża. Może to relacja, która cię ciągnie w dół. Może to strach przed tym, co będzie. Może to poczucie winy, które nosisz od lat. Bóg mówi: oddaj to mnie. Pozwól, abym cię uwolnił. Pozwól, abym cię oczyścił. Pozwól, abym przygotował cię na nowe. Nie walcz sam ze swoimi słabościami. Nie próbuj być silny na siłę. Bóg mówi: ja jestem twoją siłą. Przyjdź do mnie ze swoim zmęczeniem. Przyjdź do mnie z tym, co cię boli. Przyjdź do mnie z tym, co cię przeraża. Ja cię odnowię. Ja cię wzmocnię. Ja cię poprowadzę. To, co nadchodzi, będzie wymagało, abyś był silny, ale nie w swojej sile, w Jego sile.
Abyś ufał, ale nie swojemu rozumowi, Jego prowadzeniu. Abyś szedł, nawet jeśli nie widzisz drogi, bo On ci ją pokaże. Bóg mówi, nie martw się o to, co będzie jutro. Dziś jest dzień, w którym chcę ci powiedzieć, przygotuj swoje serce, przygotuj swoją wiarę, przygotuj swoją postawę, bo coś wielkiego się wydarzy, a ja chcę, abyś był gotowy. Nie pozwól, aby twoje serce było zatwardziałe. Nie. Pozwól, aby twój umysł był zajęty tym, co nieważne. Skup się na mnie. Skup się na moim słowie. Skup się na tym, co wieczne. Może teraz myślisz, ale jak to się stanie? Jak to możliwe, skoro nie mam siły, nie mam środków, nie mam odwagi? A Bóg mówi, nie patrz na siebie, patrz na mnie. Ja jestem Twoją pomocą, ja jestem Twoją mocą, ja jestem Twoim źródłem, ja jestem Twoim Bogiem. To, co nadchodzi, nie będzie dziełem Twoich rąk, ale dziełem Jego rąk. Nie będziesz w stanie się tym pochwalić, powiedzieć, to ja zrobiłem. Będziesz musiał powiedzieć, to Pan uczynił. To Jego łaska, to Jego moc, to Jego miłość. I to będzie świadectwo dla innych. Twoje życie stanie się dowodem Jego chwały, Jego dobroci, Jego wierności. Ludzie będą patrzeć na ciebie i mówić, to nie mogło się wydarzyć, to musiał być Bóg. A ty odpowiesz, tak, to był Bóg. To On mnie podniósł, kiedy upadłem. To On otworzył drzwi, kiedy wszystkie były zamknięte. To On poprowadził mnie tam, gdzie sam nigdy bym nie doszedł. To On mnie uzdrowił, uwolnił, napełnił nadzieją. To, co nadchodzi, będzie świadectwem dla świata. Nie tylko dla ciebie, nie tylko dla twojej rodziny, ale dla wielu innych ludzi, którzy patrząc na twoje życie, zobaczą, że Bóg naprawdę działa, że Bóg naprawdę odpowiada, że Bóg naprawdę kocha. I to świadectwo rozprzestrzeni się dalej jak fale na wodzie, dotknie tych, których nigdy byś nie spotkał, poruszy serca, które nigdy nie słyszały o Bożej miłości. Bóg mówi, to nie jest tylko o tobie. To, co robię w twoim życiu, jest częścią mojego większego planu. Nie zatrzymuj się na tym, co widzisz teraz. Patrz oczami wiary, patrz oczami ducha. Słuchaj głosu Bożego, który mówi, nie lękaj się, przygotuj się, bo coś wielkiego się wydarzy, a ja chcę, abyś był tego częścią. Bóg przypomina ci, że twoje życie jest w Jego rękach, że każda chwila, każdy dzień, każdy trud i każda radość są częścią większego planu, który On tka z miłością, z troską, z doskonałą mądrością. On mówi, nie patrz na siebie jak na kogoś, kto jest zbyt słaby, zbyt mały, zbyt nieznaczący, aby coś wielkiego się wydarzyło. Nie patrz na swoje błędy jak na przeszkody, których nie da się pokonać.
Ja jestem Bogiem, który przemienia popiół w piękno. Ja jestem Bogiem, który podnosi z prochu. Ja jestem Bogiem, który mówi do ciebie teraz: przygotuj się, bo coś wielkiego nadchodzi. To, co Bóg zamierza uczynić, może wydawać się niemożliwe. Może to będzie odnowienie relacji, które wydają się całkowicie zniszczone. Może to będzie uzdrowienie ciała, które od lat cierpiało. Może to będzie odpowiedź na modlitwę, którą od dawna zanosisz, a która wydawała się już zapomniana. Może to będzie otwarcie drzwi, które były zamknięte tak długo, że przestałeś w nie pukać. Bóg mówi: ja jestem Bogiem cudów. Nie ograniczaj mnie swoim zrozumieniem, nie zamykaj mnie w swoich oczekiwaniach. Ja zrobię więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Ja zrobię coś nowego, coś wielkiego, coś, co wykracza poza twoje możliwości. Może czasami patrzysz na swoje życie i myślisz, że nie ma w nim nic szczególnego, że to tylko zwykłe dni, powtarzające się obowiązki, szara codzienność. Ale Bóg patrzy na ciebie i mówi: jesteś moim dzieckiem, masz wartość, jesteś częścią mojego planu. Nie lekceważ tego, co masz teraz. Nie lekceważ małych początków, bo to właśnie w małych rzeczach Bóg buduje fundamenty pod to, co wielkie. To właśnie w twojej wiernej codzienności, w twoich małych krokach, w twoim trwaniu, kiedy nikt cię nie widzi, Bóg przygotowuje cię do tego, co ma nadejść. Nie pozwól, aby twój umysł był zajęty troskami, które odbierają ci pokój. Nie pozwól, aby twoje serce było sparaliżowane lękiem przed przyszłością. Bóg mówi: skup się na mnie, skup się na moim głosie, skup się na mojej miłości. Bo to miłość Boga jest odpowiedzią na każdy twój strach. To Jego obecność jest odpowiedzią na każde twoje pytanie. To Jego pokój jest odpowiedzią na każde twoje zmartwienie. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz rozumieć wszystkiego, musisz tylko wiedzieć, że Bóg jest z tobą, że On cię prowadzi, że On cię kocha. Wyobraź sobie, że Bóg patrzy teraz na twoje życie i widzi cię w całości. Nie tylko to, kim jesteś dziś, ale też to, kim będziesz, kiedy Jego plan się wypełni. On widzi twoje zwycięstwa, które dopiero przed tobą. Widzi twoją radość, która przyjdzie, kiedy zobaczysz spełnienie Jego obietnic. Widzi twoją siłę, którą ci da, gdy będziesz potrzebował jej najbardziej. On widzi drogę, którą ci przygotował i mówi: chodź za mną, nie bój się, zaufaj mi. Bo Bóg nie chce, abyś żył w ciągłym lęku, w niepewności, w poczuciu, że jesteś sam.
On chce, abyś wiedział, że Jego ręka cię prowadzi, Jego głos cię kieruje, Jego serce bije dla ciebie. Każdy twój krok, każdy oddech, każdy dzień jest w Jego rękach. I On mówi, jesteś ważny, jesteś kochany, jesteś częścią czegoś większego. Niech twoje serce dziś otworzy się na to przesłanie. Niech twoje oczy zobaczą to, co Bóg przygotowuje. Niech twoje uszy słyszą Jego głos, który mówi: Tany, nie lękaj się, przygotuj się, coś wielkiego się wydarzy, a ja chcę, abyś był tego częścią. Niech to słowo zapuści głęboko korzenie w twoim sercu, niech wzmocni twoją wiarę, niech podniesie twojego ducha, bo Bóg jest wierny. Jego obietnice się wypełnią. Jego miłość nigdy cię nie opuści. I teraz, zanim odejdziesz, zastanów się, co byś zrobił, gdybyś naprawdę uwierzył, że Bóg ma dla ciebie coś wielkiego? Jak byś się przygotował? Jak zmieniłbyś swoje nastawienie, swoje oczekiwania, swoje modlitwy? Nie pozwól, aby strach zatrzymał cię przed wejściem w to, co Bóg przygotował. Powiedz mu: Panie, oto jestem. Przygotuj mnie, prowadź mnie, kształtuj mnie. Ufam Tobie całkowicie, bo coś wielkiego naprawdę nadchodzi. I Bóg nie chce, abyś to przegapił. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.